Krew w Savoyu. Mieczysław Wićko, właściciel restauracji Savoy w Białymstoku, pomyślałby zapewne dziesięć razy przed podjęciem decyzji o zwolnieniu kelnera Józefa Filipowicza, gdyby mógł przewidzieć, jakie to będzie miało dla niego konsekwencje.
Zapraszamy do słuchania Pitavalu Białostockiego, kryminalnych historii z przedwojennego życia miasta na antenie Polskiego Radia Białystok w każdą niedzielę o dwunastej piętnaście. Z autorem i reżyserem cyklu Janem Oniszczukiem będzie można spotkać się w Książnicy Podlaskiej już dziewiętnastego października o godzinie siedemnastej. Środa Literacka. Zapraszamy.
Najwidoczniej sąd nie potraktował czynu Filipowicza jako aktu desperacji, lecz jako próbę zabójstwa z zemsty. I trzeba przyznać, miał ku temu uzasadnione powody.